Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku mam dla Was model G L C od Mercedesa. Następcy modelu G L K standardowo dokładniej przyjrzymy się z zewnątrz, zajrzymy też do środka, gdzie opowiem Wam o elementach wyposażenia wnętrza oraz jakości jego wykończenia. Nie zabraknie też moich wrażeń z jazdy oraz najistotniejszych parametrów technicznych modelu o oznaczeniu dwieście dwadzieścia D. Za użyczenie auta do testu dziękuję dealerowi marki Mercedes w Kielcach. Zapraszam do oglądania. Auto otwieramy z kluczyka, gdyż ten konkretny egzemplarz nie został wyposażony w system dostępu bezkluczykowego. Wnętrze pod kątem stylistyki oraz użytych materiałów zrobiło na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Dodatkowo efekt spotęgowała świetnie dobrana w tym egzemplarzu kompozycja kolorystyczna materiałów oraz wstawek dekoracyjnych. Ogromny plus za elementy wykonane z miękkich materiałów nie tylko w górnej części drzwi czy na podłokietniku, ale także na tych niżej umieszczonych elementach, co spotyka się niezwykle rzadko. Wspomniane już drewniane oraz aluminiowe elementy podnoszą walory estetyczne wnętrza. Na całej wysokości deska rozdzielcza została wykonana z materiałów uginających się pod palcem. Ponadto przeszycia nicią oraz przyjemnie wykończone nawiewy. Fotele ze skórzaną tapicerką są komfortowe i zapewniają przyzwoite trzymanie boczne. Spójrzcie jeszcze na deskę rozdzielczą z perspektywy kierowcy. No i jeszcze kilka ujęć po zmroku.
Włączę teraz światła mijania, tylną lampę przeciwmgielną oraz światła awaryjne. Wszystkie cztery szyby sterowane są elektrycznie i są w pełni automatyczne. A teraz przejdźmy zobaczyć, jak G L C prezentuje się z zewnątrz. Auto zostało wyposażone w opcjonalne, dynamiczne reflektory wykonane w technologii L E D. Dostępny jest także system adaptacyjnych świateł drogowych. Warto również zwrócić uwagę na przyjemnie prezentującą się LEDową nitkę świateł do jazdy dziennej w charakterystycznym już dla marki kształcie z niebieską poświatą podczas rozświetlania reflektorów. Model G L K był nieco kanciasty i toporny. G L C zyskało bardziej obłą oraz dynamiczną sylwetkę nadwozia. Przetłoczenia na masce, chromowane elementy na atrapie chłodnicy i dolnej osłonie, wspomniany już design reflektorów oraz zadziorny kształt przedniego zderzaka, to wszystko sprawia, iż pas przedni prezentuje się zarazem dynamicznie i elegancko. Przyjemnie prezentuje się również wzór dziewiętnastocalowych felg aluminiowych A M G. Teraz kilka słów na temat właściwości jezdnych. Zawieszenie sportowe dostępne w tym egzemplarzu sprawia, iż w zakrętach auto zachowuje się stosunkowo pewnie, biorąc pod uwagę jego masę własną, ale wciąż jest ono wystarczająco komfortowe. Układ kierowniczy jest precyzyjny, ale i tutaj postawiono przede wszystkim na wygodę podróżowania, więc pracuje on dość lekko. Silnik wysokoprężny o mocy stu siedemdziesięciu koni mechanicznych w zupełności wystarcza do żwawego przyspieszania w mieście, a elastyczności nie zabraknie także podczas manewrów wyprzedzania w trasie. Nowa dziewięciobiegowa skrzynia biegów pracuje płynnie i dobrze współpracuje z jednostką napędową. Podczas przyspieszania przełożenia są szybkie, a dziewięć biegów wpływa pozytywnie na wskazania komputera pokładowego pod kątem spalania, zwłaszcza w cyklu pozamiejskim. Nie można pominąć dobrego wytłumienia samej jednostki napędowej oraz kabiny, przez co szumy powietrza czy dźwięk pracy silnika dobiega w ograniczonym stopniu do podróżujących. W modelu G L C dostępny jest także selektor trybu jazdy. Parametrami zmiennymi są charakterystyka pracy układu napędowego oraz kierowniczego. Dodatkowo selektor w trybie Eco pozwala na konfigurację funkcji Start-Stop oraz pracy klimatyzacji. Prześwit charakterystyczny dla S U V-ów oraz napęd na cztery koła cztery matic sprawiają, iż modelem G L C można zapuścić się w lekki teren. Ponadto napęd cztery matic wpływa także na pewniejsze zachowanie auta w zakrętach oraz podczas przyspieszania, zwłaszcza na śliskiej nawierzchni.
Ok, wróćmy już do prezentacji. Wymiary modelu G L C przedstawiają się w następujący sposób. Długość nadwozia wynosi cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt sześć milimetrów. Szerokość natomiast to tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt milimetrów, wysokość wynosi tysiąc sześćset trzydzieści dziewięć milimetrów. Masa własna tego modelu wynosi tysiąc siedemset siedemdziesiąt kilogramów. Tył auta prezentuje się zgrabnie. Fajnie zaprojektowane tylne LEDowe reflektory, chromowane akcenty na zderzaku oraz dwie atrapy wydechu, to wszystko przekłada się na przyjemny efekt końcowy. Wróćmy już do środka, przyjrzeć się elementom wyposażenia wnętrza. W drzwiach znajdziemy schowek z wyznaczonym miejscem na butelkę, przycisk odpowiadający za elektrycznie unoszoną klapę bagażnika, w tym miejscu przełączniki reflektorów oraz pokrętło ustawiania jasności deski rozdzielczej, nieco niżej przełącznik elektrycznego hamulca postojowego. Kierownica regulowana w dwóch płaszczyznach, wysokość, kąt nachylenia oparcia oraz odcinek lędźwiowy fotela kierowcy regulowane są elektrycznie. Długość siedziska oraz wysunięcie fotela regulowane są manualnie. Na tym panelu elektryczna regulacja okien, ich blokada, joystick służący regulacji bocznych lusterek, a tuż przy klamce blokada drzwi. Nieco wyżej znajdziemy trzystopniową regulację podgrzewania przednich foteli. Wielofunkcyjna kierownica pokryta skórą została dobrze wyprofilowana, przez co pewnie leży w dłoniach. Znajdziemy na niej przyciski do zarządzania komputerem pokładowym, sterowaniem głosowym, telefonem oraz multimediami. Za kierownicą znajdziemy łopatki do zmiany biegów. W tym miejscu została umieszczona manetka tempomatu.
Na wyświetlaczu umieszczonym pomiędzy zegarami kierowca ma dostęp między innymi do danych z komputera pokładowego, wskazań nawigacji, informacji z systemu multimedialnego, naszego telefonu lub wizualizacji systemów bezpieczeństwa. No i ponadto szereg ustawień auta. Centrum systemu multimedialnego jest wielofunkcyjny ekran, który obsługujemy za pomocą joysticka lub gładzika. Ekran zapewnia dostęp do nawigacji satelitarnej, w tym wypadku firmy Garmin, i szczerze mówiąc zastanawia mnie fakt, dlaczego G L C nie został wyposażony w standardową nawigację od Mercedesa, która jakoś o wiele bardziej moim zdaniem wpasowuje się w klimat auta. Kolejne funkcje dostępne z poziomu ekranu to radio, możliwość odtwarzania multimediów z różnego rodzaju nośników, możliwość połączenia naszego telefonu za pośrednictwem Bluetooth, no i szereg ustawień pojazdu. Nieco niżej znajdziemy panel sterowania automatycznej dwustrefowej klimatyzacji. Klimatyzację możemy obsługiwać także za pomocą touchpada, czemu towarzyszy odpowiednia wizualizacja na ekranie. Nieco niżej znajdziemy czytnik płyt C D oraz przyciski odpowiadające za funkcje, o których już opowiadałem. Jeszcze niżej zamykany schowek, a w środku mała półeczka z antypoślizgowym spodem, gniazdo dwanaście woltów oraz dwa uchwyty na napoje z wypustkami mającymi podtrzymywać napoje.
Wokół touchpada umieszczono kilka przycisków funkcyjnych. Są nimi przełącznik trybu jazdy, dostępny jest tryb Eco, Comfort, Sport, Sport Plus oraz indywidualny. Dalej znajdziemy wyłącznik czujników parkowania, włącznik trybu manualnego pracy skrzyni biegów, przycisk systemu Start-Stop, pokrętło regulacji głośności, wyłącznik ekranu centralnego oraz systemu E S P. Miękki podłokietnik, a w środku przyjemnie wykończony schowek z dwoma gniazdami U S B oraz czytnikiem kart S D. Po stronie pasażera znów dobrze wykończony schowek z podświetleniem i wentylacją. Osłonka przeciwsłoneczna z lusterkiem oraz automatycznym podświetleniem. Lusterko wsteczne elektrochromatyczne. Jego obudowa jest dość duża, co może ograniczać w pewnym stopniu widoczność, na przykład gdy stoimy pod światłami. Schowek na okulary. System Mercedes Connect Me. Oświetlenie wnętrza. I co ciekawe, dostępne są pojedyncze lampki, które umieszczane są w lusterku, przez co nie oślepiają kierowcy. Niby drobna sprawa, ale to praktyczne rozwiązanie. Ten egzemplarz został także wyposażony w opcjonalny dach panoramiczny z elektrycznymi roletami. Przejdźmy teraz zobaczyć, co G L C oferuje pasażerom tylnej kanapy. Podobnie jak z przodu, elementy zostały wykonane z materiałów uginających się pod palcem. Nie zabrakło wstawek dekoracyjnych, a do spasowania nie można mieć zastrzeżeń. W drzwiach znajdziemy kieszeń z wyznaczonym miejscem na butelkę, a na zewnętrznych miejscach umieszczono mocowania Isofix.
Nawiewy dla tylnego rzędu zostały umieszczone centralnie, a nieco niżej dostępna jest również taka półeczka z antypoślizgowym spodem. Jeśli chodzi o ilość miejsca, w przypadku gdy siedzę sam za sobą, mając sto siedemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu, jak widać miejsca na nogi, jak również nad głową, mam pod dostatkiem i to ze sporym zapasem. Tunel środkowy jest średniej wielkości i może ograniczać w pewnym stopniu miejsce na nogi piątego pasażera. Po środku dostępny dla pasażerów jest miękki podłokietnik z przyjemnie wykończonym schowkiem w środku oraz uchwytami na napoje. Ok, przejdźmy teraz do bagażnika. Pod elektrycznie unoszoną klapą znajdziemy przyjemnie wykończony kufer o pojemności pięciuset pięciu litrów. Wynik ten na tle klasowej konkurencji nie wypada zbyt dobrze. Wewnątrz po obu stronach znajdziemy L E D owe podświetlenie oraz haczyki. Dodatkowo siateczka na drobne przedmioty, a pod podłogą trochę dodatkowej przestrzeni do zagospodarowania. Plus za elektrycznie składane oparcia tylnej kanapy. Przełącznik znajdziemy zarówno od strony bagażnika, jak i drugiego rzędu siedzeń. Po złożeniu oparć uzyskujemy płaską podłogę oraz przestrzeń bagażową o równej pojemności tysiąca sześciuset litrów. Ok, przejdźmy teraz do wlewu paliwa i pomówmy nieco o spalaniu. Opcjonalny bak dostępny za dopłatą dwieście trzydzieści złotych ma pojemność sześćdziesięciu sześciu litrów. Natomiast spalanie, jakie obiecuje producent, to pięć i pół litra ropy w mieście oraz cztery i siedem dziesiątych litra na sto przejechanych kilometrów w cyklu pozamiejskim. Realne wyniki to około dziewięć litrów w mieście oraz siedem w cyklu pozamiejskim, co i tak jest niezłym wynikiem jak na auto tych rozmiarów.
Teraz uruchomię silnik, otworzę maskę i pomówimy nieco o gamie silnikowej modelu G L C. Auto możemy dostać wraz z silnikiem benzynowym o mocy dwustu jedenastu koni mechanicznych lub jednym z dwóch dostępnych silników wysokoprężnych stu siedemdziesięcio lub dwustuczterokonnym. W tym egzemplarzu pod maską znajdziemy słabszy silnik diesla o oznaczeniu dwieście dwadzieścia D, sto siedemdziesiąt koni oraz moment obrotowy na poziomie czterystu niutonometrów dostępnym w przedziale od tysiąca czterystu do dwóch tysięcy ośmiuset obrotów na minutę przekłada się na przyspieszenie do prędkości stu kilometrów na godzinę w czasie ośmiu i trzech dziesiątych sekundy oraz prędkość maksymalną wynoszącą dwieście dziesięć kilometrów na godzinę. Ceny modelu G L C zaczynają się od kwoty stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy pięciuset złotych i jest to auto właśnie z tym silnikiem pod maską. Natomiast auto skonfigurowane dokładnie tak jak testowy egzemplarz będzie kosztowało dwieście trzydzieści siedem tysięcy złotych. Ten odcinek dobiega już końca. Jeśli Ci się podobał, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał i odwiedź mój fanpage na Facebooku, na którym znajdziesz najświeższe informacje odnośnie mojego kanału. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i do następnego odcinka.